Hej, witajcie w kolejnym dniu podróży.
Witajcie.
Lew upycha walizy
Lew w pracy.
od rana. O,
Lew w robocie.
tak. A my słuchajcie, no jest za 28. Już wykąpani, spakowani. Idziemy na śniadanie i jedziemy dalej. Jedziemy dzisiaj nad jezioro Como. Słoneczko już wstaje. Rano było, jeszcze jest tak rzeźko dosyć, więc przyjemnie, nie ma upału. Rano taka mega mgła się unosiła nad jeziorem, ale tak jak mówię, już się robi cieplutko i przyjemnie. Idziemy jeszcze coś zjeść i w dalszą drogę. I teraz, czy się zamknie? Nie zamknie się. Zamknął się. Jak się, Lew, czujesz? Wyspałeś się?
Tak.
Tak?
Tak, mimo twojej pobudki nocnej w poszukiwaniu leków,
Wypocząłeś? <coughs> Tak, bo mnie gardło zaczęło boleć w nocy, chyba słychać. <coughs>
to się czuję nawet dobrze.
Patrz, rumba trawnikowa. <laughs> Ja mówię, co to jest? Ale czad. <laughs> Spoko.
Super.
Też na pewno byśmy mieli, jakbyśmy mieli trawnik.
Na pewno.
<laughs>
Na pewno.
Dobra, to idziemy.
No, bo już czas nas nagli.
Tak.
Słoń, gdzie jest twoje śniadanie?
A zaczekaj, są chyba też z ich upraw takie wielkie rzodkiewki. No czekam na jajecznicę, wziąłem sobie miód do herbaty. Na gardło.
Co ty, słońcia? Odchudzasz się. Dwie rzodkiewki, ogórek.
Zawsze.
A, masełko. Fajnie, co? Super. <laughs> No dobrze, słońciu, to smacznego.
Czekam na jajecznicę.
Słuchajcie, Lew zarządził przystanek, to nie ja. <laughs> Jest jakiś korek na autostradzie, więc mamy wymówkę, żeby iść.
Tak.
Tu idziemy, czy
Tu jest Gucci na przykład.
chcemy do Gucci? No chodź zobacz. A on był w innym miejscu.
Tak.
Więc mamy, słuchajcie, przystanek na Outletto.
Patrzcie, jaki pyszny prezent słoń mi przyniósł.
<laughs> Poszłam po kawę, a tam jest pizza, mówicie ile chcecie, pani ucina nożyczkami na wagę i dostajesz. A to jest pizza z frytkami z parówką.
Dobra.
Dobra?
Mhm.
No to sobie szybko przekąsimy i spadamy, nie?
Mhm.
Chcesz tam usiąść w cieniu może pod dachem?
Możemy.
Dotarliśmy do Como. Szukamy teraz hotelu, który znajduje się w historycznym centrum. <laughs> Więc wszędzie zajebiście daleko. Natomiast głównym minusem jest to, że nie posiada parkingu, bo nie można wjeżdżać do historycznego centrum. Ja się czuję jak wielbłąd, mam ile mogę mieć w tym plecaku? Z 10 kilo to mam sprzętu, nie?
Spokojnie, jest.
<laughs> Jest, o, faktycznie na samym środku. Ale
Nie jest daleko.
nie, daleko nie jest, ale zaraz mi się kręgosłup łamie. Jestem słoniem wielbłądem w tym momencie. Bo serio, ten plecak waży pewnie więcej niż 10 kilo. Przepakowaliśmy się w małe walizki i idziemy. O, tu jest nasz hotel. No pięknie jest, ale powiem wam, że już Lew już miał kryzys, ja teraz trochę mam. Trochę mi słabo. A, ale jest nasz hotel i bardzo tęsknię za łazienką. I to mnie jeszcze trzyma przy życiu. Dobra, jesteśmy. No otwórz się, chłopie, bo my zmęczeni. O, jak chłodno. Jak chłodno, przyjemnie.
Poddasze.
Poddasze. Niezasłonięte okno. Lew, jak słoń. A nie, jest roleta? Nie, nie ma rolety. Jak słoń będzie? Musimy koc tam zamontować.
Jak to nie ma rolety.
No chyba nie ma.
Ale szkoda, kurde, że widoku nie ma.
Chyba nie ma rolety. To słoń ma bez sensu.
Tamperella, wszystko jest, no.
A to możemy to zasłonić, bo to świeci.
Finestra, tamparella.
Lew, jak ty dobrze włoski ogarniasz. A jest, super. Nie, no spoko jest ten pokój.
Łazieneczka. Jak tu? A. Dobra. Jest łazienka, wszystko jest. Dobra. Gitara. Wyszliśmy się przejść w poszukiwaniu jedzenia.
Food. I need food.
O, zobacz, tam na samym szczycie też są na przykład właśnie takie hotele.
No, no.
I wtedy na przykład siedzisz na tarasie i widzisz jezioro, miasteczko.
Tam są jakieś śmietniki.
No. A jezioro jest gdzie?
Nie wiem, w którą stronę.
Tam.
Tam.
Aha.
Idziemy nad jezioro?
O kurczę, to
Słońciu.
Tak.
Za pizzę in Como. Oby była dobra. Słońce już trochę nam zachodzi. No i co? Powiesz.
Że możesz zvlogować przyjście pizzy, bo nadchodzi.
Nadchodzi już?
Mhm. Grazie.
Dzień dobry. Thank you.
Ciekawa ta pizza, zobacz, ona taka wypełniona serem, ma taki jakby wyższy brzeg.
A ona jest bez sosu pomidorowego.
Myślisz?
Tak, jestem pewny. To jest bianka. Smacznego.
Smacznego.
Masakra. Patrzcie, jaka biedna.
Ja tam z tym całym syfem, z tym plastikiem, weź pokaż, ile tu śmieci pływa. No, tam jeszcze jedna jest. Ostatnio widziałam takie zdjęcie z Amsterdamu, że łabędzica wiła gniazdo i siedziała na takiej kupie śmieci i z butelek, z takich papieru, z takiego ze śmieci po prostu sobie gniazdo uwiła. Bo nie było patyczków ani niczego, tylko wszystko w takich śmieciach plastikowych.
Masakra. Biedne kaczuchy.
No.
Tyle turystów, tyle pieniędzy, ale...
No zobacz, tam gdzie byliśmy wczoraj nad tym jeziorem, krystalicznie czysta woda, pół śmiecia, pół niczego, ale zero śmieci, zadbane, a tutaj
No. Były glonki. No oczywiste, ale... Wszystko pięknie.
pokazać, jak tutaj knajpeczki. Bardzo dużo turystów, prawda? Takich
Bardzo dużo, tak.
zagranicznych.
Zagranicznych.
A przyjemnie się zrobiło chłodno.
Tak, fajnie chłodno, no. To, tu więcej kaczek. A tu mają czyściej trochę.
Tu trochę czyściej, tam chyba jakiś taki był wałek, ale no wszystkie pewnie zjadają.
Tak. Myślę, że od tych statków.
No bo pewnie ludzie z tych tutaj z nadbrzeża i z tych statków wywalają.
Tak, tak. <clears throat>